Witam Cię bardzo serdecznie, z tej strony Konrad Książak, to jest kolejny film z serii Inwestowanie na giełdzie papierów wartościowych. No i kolejny dzień, gdzie dosyć duża ilość raportów została wypuszczona. No przyznam, że jeszcze kilka raportów, na kilka raportów jeszcze czekam dzisiaj, no bo tych raportów finansowych za pierwsze półrocze dzisiaj ma być naprawdę sporo. Dzisiaj sobie właśnie kilka omówimy, aczkolwiek jeszcze czekamy, no bo zazwyczaj spółki wypuszczają te raporty albo przed sesją, jakieś godzinę, czasem, czasem nawet więcej przed sesją, albo już po sesji, także możliwe nawet już w momencie, kiedy ten materiał będzie na moim kanale, no to też już niektóre z tych raportów, na które czekam, będą dostępne. No na ten moment na pewno jeszcze czekam na, na na przykład spółkę Plastbox, która ma dzisiaj opublikować wyniki, chociaż tych wyników, jak widzimy, jest dosyć dużo, aczkolwiek czekam na pewno na, na Plastbox, na Instal Kraków czekam, ale to już ten raport jest, sobie o nim dzisiaj opowiemy. No i też na pewno będę czekał na raport spółki Vercom, więc tutaj jeżeli chodzi o te raporty jeszcze na ten moment, w którym ja to oczywiście nagrywam, nie ma tych raportów, więc jeszcze na to czekam. No możliwe, że jakoś na przykład pojutrze o tych raportach też opowiem. W każdym razie, jeżeli chodzi o spółki, którym dzisiaj sobie powiemy, no to najpierw jest spółka Famur. Spółka Famur, która zajmuje się między innymi naprawą, dostarczeniem maszyn do, dla górnictwa. No i jest to dosyć duży problem. Chodzi mi tutaj dokładnie o to, że stajemy się coraz bardziej, przechodzimy na coraz bardziej zielone, zieloną energię, więc też zapotrzebowanie na produkty Famuru jest coraz mniejsze, więc Famur w swojej strategii stwierdził, że też mocno będzie wchodził w ten segment O Z E, aczkolwiek pamiętajmy o tym, że jeżeli jakakolwiek spółka mówi nam o tym, że przechodzi z właśnie tej takiej energii z węgla na bardziej energię odnawialną i to nieważne, czy już mówimy bezpośrednio o kopalniach, czy na przykład o spółce Famur, która też bardzo ściśle z tymi, z takimi spółkami współpracuje, to to są ogromne koszty, tak? Taką transformację, można powiedzieć, już zapowiedział Zepak, idzie w tym kierunku, no ale to są ogromne koszty i też Famur taką transformację zapowiedział, robi jakieś tam określone kroki właśnie w tym kierunku, ale jak mówię, to są bardzo duże koszty, więc to jest na pewno dosyć duży problem, jeżeli chodzi właśnie o tego typu spółki. No i patrząc na Famur, ten drugi kwartał dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku jest dosyć słaby. Zresztą jak patrzymy sobie na konsensus, to konsensus też tutaj zakładał lepsze jednak te wyniki pod względem zysku netto, chociażby jednostki dominującej, o około piętnaście procent. No przychodowo jest tutaj w miarę, w miarę to, tego, czego, to, czego się spodziewali analitycy, jeżeli chodzi o spółkę, o spółkę Famur. Patrząc na ten sam drugi kwartał, widzimy, że no dwadzieścia dwa miliony złotych zysku netto, dwieście czterdzieści milionów, trochę ponad dwieście czterdzieści milionów ten, te przychody. No te przychody, problem to jest taki, że od kilku kwartałów te przychody są na naprawdę dużym pozio- niskim poziomie i to już nie mówię, że nie chcę tutaj porównywać do lat, nie wiem, dwa tysiące szesnaście, osiemnaście na przykład, gdzie, gdzie ten przychody kwartalne były na poziomie powyżej nawet sześciuset milionów złotych, okolice sześciuset milionów złotych, no ale nawet w stosunku tego dwa tysiące dwudziestego widzimy, że jednak te przychody cały czas spadają. To jest na pewno problem. Ten backlog jednak jest problemem, był problemem i dalej jest problemem, jeżeli chodzi o spółkę Famur. No więc tutaj pewne, pewne minusy są, jeżeli chodzi ogólnie o działalność grupy Famur. Oczywiście, Famur. Oczywiście ta każda kolejna informacja o tym, że coraz mocniej wchodzą w ten segment zielonej energii, będzie działała na plus dla spółki. No aczkolwiek, jak mówię, to są koszty, no i wciąż jakby duża część ich działalności jednak jest pod presją tej energii z węgla, aczkolwiek można powiedzieć, że pewne światełko w tunelu tam jest. Jeżeli chodzi o Famur, liczą na odbicie inwestycji w górnictwie dzięki wzrostom cen węgla. Rzeczywiście ten węgiel do celów energetycznych rośnie, ta cena węgla, i to może zwiastować jakieś, nie chcę powiedzieć bardzo dobre czasy dla Famuru, ale lepsze niż obecnie, tak mi się wydaje. Więc tutaj jeżeli chodzi o spółkę, ja bym jej absolutnie jeszcze, jeszcze nie skreślał. Mówią o tym, że jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi ogólnie tutaj o cały rynek, no to mówią, że są pod presją związaną z dużą zmianą restrukturyzacyjną sektora węgla energetycznego, jednak pierwsza stabilizacja jest już widoczna. Kontrahenci powoli zaczynają myśleć o nowych inwestycjach w park maszynowy czy nowe technologie związane na przykład z przenośnikami. To jest na pewno plus, bo do tej pory no, Famur dostarcza te maszyny albo je naprawia i w ostatnie, ostatni rok to jest praktycznie bardzo mała ilość nowych zamówień, jeżeli chodzi o Famur na nowe maszyny, tylko to jest tylko ten, spółki robią ten capex odtworzeniowy, czyli po prostu naprawiają te maszyny, które już im, już u nich pracują. Oczywiście no, tym też Famur się zajmuje, aczkolwiek chcemy jednak, żeby nasza spółka też dostarczała nowe, nowe maszyny, więc to jest na pewno duży problem. No i ten backlog, o którym mówiłem, na koniec czerwca pięćset trzydzieści milionów złotych obejmował dostawy maszyn i, urzą- i urządzeń oraz dzierżawy. Więc tutaj, jeżeli chodzi o spółkę, to jest największy problem. Drugi kwartał pozyskali zamówienia o wartości sto trzydzieści pięć milionów złotych, a w pierwszym o wartości sto dziewięć milionów. No i zauważmy, pięćset trzydzieści milionów to jest ten ich cały, cały backlog, gdzie, jak mówiłem wcześniej, to były nawet sytuacje, gdzie jeden kwartał potrafił być lepszy od tego całego ich obecnego backlogu, jak widzimy sześćset pięćdziesiąt milionów, pięćset siedemdziesiąt milionów, więc to jest na pewno cały czas duży problem, jeżeli chodzi o Famur. Zauważmy, że rok temu ich backlog był na poziomie na koniec czerwca dwa tysiące dwudziestego osiemset milionów złotych, czyli tutaj jednak mamy cały czas tendencję spadkową, mimo tego, że w tym dwa tysiące dwudziestym już ten portfel zamówień był niski, no to jednak widzimy, że cały czas spada. No i to jest na pewno duży problem, jeżeli chodzi o spółkę, jeżeli chodzi o spółkę Famur. No plusem jest ta wzrost cen węgla energetycznego, sto czterdzieści do stu pięćdziesięciu dolarów za tonę. Zbliżamy się do historycznych poziomów cen obserwowanych na rynku prawie dwanaście lat temu i to jest na pewno duży plus, jeżeli chodzi o spółkę. No jednak nie ukrywajmy, oni muszą się zmieniać, muszą tutaj cały czas Jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi ogólnie o spółkę, iść w stronę tej zielonej energii, no bo po prostu nawet nie chcę tutaj wchodzić w dyskusję, czy to ten produkcja z węgla jest opłacalna, czy nie. Presja obecnie jest taka i ze względu na ciągle rosnące ceny kontraktów terminowych na C O dwa. Widziałem, że dzisiaj one przebiły sześćdziesiąt euro za tonę, gdzie niedawno jeszcze mówiliśmy, że ten poziom pięćdziesiąt euro za tonę jest już bardzo wysoki. W tym momencie jest okolice sześćdziesiąt euro za tonę, więc tutaj z tej strony jest duża presja. Też ogólna taka presja z Unii Europejskiej jest taka, żebyśmy w to wchodzili, więc tutaj no prawdopodobnie, jeżeli Famur nie będzie się zmieniał, no to niestety ten portfel zamówień, a zatem przychody i zyski będą coraz, coraz mniejsze. Czy te wyniki jakoś mnie mocno negatywnie zaskoczyły? Przyznam szczerze, że, że mnie mocno negatywnie nie zaskoczyły. No i obawiam się troszeczkę tego, że jednak tych zamówień wciąż jakoś strasznie dużo nie ma, chociaż jakieś tam są ostatnio, ostatnio zamówienia, jeżeli chodzi o spółkę Famur. No a ten trzeci kwartał już nie był jednak taki słaby, patrząc na to, co się tam się działo. siedemdziesiąt cztery miliony złotych zysku netto, dwieście pięćdziesiąt milionów przychodów. Ciężko, bardzo ciężko będzie jakkolwiek zbliżyć się do tego kwartału, więc tutaj, jeżeli chodzi o Famur, no są pewne, są pewne problemy. Co prawda, jak sobie zobaczymy na, na spółkę, no to jak mówiłem, cena węgla energetycznego mocno rośnie, to jest ta, ten wykres, który jest poniżej. Widzimy, że, że on rośnie i to dosyć dynamicznie ostatnio i to jest na pewno coś takiego kluczowego, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o spółkę. Też sektor wydobywania węgla kamiennego jest ta dynamika, roczna dynamika produkcji plus dziewiętnaście procent, więc wciąż w, w końcu coś tutaj się, coś tutaj się ruszyło, no ale znowu wracamy do tego, o czym mówiłem wcześniej. Backlog na poziomie pięćset milionów, on jak na taką spółkę jest niestety, yy, niestety bardzo, ale to bardzo mały, chociaż w sierpniu wiążące potwierdzenie przyjęcia umowy na dostawę odbudowy zmechanizowanej, odbudowy zmechanizowanej to centrum Minik w U S A około sto jedenaście milionów złotych. To na pewno cieszy, no ale pamiętajmy, że oni chcą cały czas zwiększać jakoś te, te przychody, więc też podpisują kontrakt na kilkadziesiąt czy czasem sto milionów, aczkolwiek też w miarę w miarę upływu czasu robią te kontrakty, te dwieście pięćdziesiąt milionów kwartalnie mniej więcej tutaj, tutaj jest, więc też mniej więcej na tyle trzeba podpisywać nowe kontrakty, żeby ten portfel zamówień był mniej więcej chociażby na tym samym poziomie, co był wcześniej. No i jak mówiłem, Famur to coraz mocniejsze pójście w zieloną energię, głównie w tutaj fotowoltaikę za sprawą spółki Famur Solar, gdzie Famur ma pięćdziesiąt jeden procent, więc to jest na pewno jakiś taki, myślę, że, myślę, że duży plus. No aczkolwiek tutaj chciałem się chwilkę zatrzymać, bo tutaj jest informacja, że jeden przecinek dwa gigawata szacunkowa łączna moc projektów w portfelu na różnym etapie rozwoju. I tutaj można powiedzieć, że diabeł tkwi, tkwi w szczegółach.
różnym etapie rozwoju. Nie mamy pojęcia, jaki to jest etap rozwoju. Pamiętajmy o tym, że obecnie, jeżeli chodzi o farmy fotowoltaiczne, no to jest tutaj bardzo, ale to bardzo duży problem i ten problem jest coraz większy i będzie coraz większy z warunkami przyłączeniowymi. To znaczy po prostu nasza, nasza infrastruktura nie jest w stanie przyjąć zbyt dużej ilości, ilości nowej mocy. No oczywiście ona była robiona kilkanaście, kilkadziesiąt lat temu, nikt jeszcze nie przewidywał, że tutaj będzie coś takiego w Polsce jak, jak fotowoltaika i że, i że ta fotowoltaika tak się rozwinie. Oczywiście fotowoltaika to nie jest jakiś nowy wymysł dwudziestego pierwszego wieku, to już to ta fotowoltaika już od pewnego czasu jest w Europie, no aczkolwiek jak budowaliśmy tę infrastrukturę, nikt raczej o tym nie myślał i są ogromne problemy właśnie z uzyskaniem warunków przyłączeniowych, czyli po prostu możemy zbudować farmę, ale słupy energetyczne nie są w stanie tej energii nam, nam przetransportować i przez to urzędy nie pozwalają właśnie podłączać się do, do tych słupów energetycznych i to jest największy problem, więc nie wiemy, ile z tych jeden przecinek dwa gigawata ma już te warunki przyłączeniowe, gdzie naprawdę bardzo ciężko jest te warunki przyłączeniowe zdobyć i będzie coraz ciężej, więc tutaj jak widzimy jakąkolwiek informację w jakiejkolwiek spółce o tym, że mają bardzo dużą ilość właśnie tych potencjalnej mocy na różnym etapie rozwoju, no to nie wiem, jaki to jest rozwój. Możliwe, że to jest po prostu ziemia wydzierżawiona i to jest wszystko. Także też tutaj nie, nie wiemy, jak to jest. No ważne jest to, że mają dwieście czterdzieści megawatów łącznej mocy projektu z wygraną aukcją. I tutaj mówimy sto trzydzieści megawatów farm w budowie z wygraną aukcją, więc tutaj jeżeli chodzi o te liczby, są dużo bardziej konkretne moim zdaniem. To nie jest nic, nic jakby złego, że oni mają po prostu taką dużą pole, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi tutaj o ten y, różne etapy rozwoju. To jest naprawdę bardzo dobre ze względu po prostu na to, że skoro będzie mało tych warunków przyłączeniowych, warto mieć naprawdę duży ten portfel tych, tych gruntów, żeby jakaś tam część dostała, tak? No jeżeli będziemy mieli jeden gigawat, no to jeżeli dostanie tutaj dziesięć procent te warunki przyłączeniowe, no to to będzie oczywiście więcej niż gdybyśmy mieli na przykład sto megawatów, tak? Także to nie jest nic złego, aczkolwiek nie patrzmy na to, że to jest jeden przecinek dwa gigawata, znaczy, że to jest jakaś świetna informacja. Nie wiadomo, czy to jest świetna informacja. W ten sposób chciałbym to o tym, o tym powiedzieć. No jak patrzymy na spółkę, spółkę Famur, oczywiście cały czas tutaj patrzymy na to, żeby ona jak najmocniej się rozwijała właśnie w tym segmencie O Z E. Taka istotna, myślę, że informacja też, walne zgromadzenie akcjonariuszy przegłosowało informację o skupie akcji własnych siedemdziesiąt milionów złotych w trzecim kwartale dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. No i czekamy cały czas na to, jakie będą nowe informacje odnośnie Famuru, czy będą jakieś informacje odnośnie tego, że na przykład w segmencie górnictwa będą nowe kontrakty, czy w segmencie O Z E. To na pewno będzie bardzo dobre, no ale też nie można powiedzieć, że przyszłość Famuru jest idealna, no bo będziemy się jednak porównywać do tych dosyć dobrych wyników, patrząc oczywiście na ostatnie wyniki spółki Famur, no ten trzeci kwartał jednak był dobry, jeżeli chodzi o spółkę, więc tutaj no, porównywać się do tego kwartału będzie ciężko, przebić ten kwartał będzie, będzie ciężko. Inna spółka, która też dziś przedstawiła wyniki finansowe, to jest spółka Apator. To jest, myślę, że dosyć ciekawa, ciekawa spółka ze względu na to, że ta przyszłość na najbliższe lata jest w miarę zabezpieczona, co nie znaczy oczywiście, że to jest idealna spółka do inwestycji, tak? Wiele spółek ma w miarę zabezpieczoną przyszłość, ale tutaj chodzi mi o to, że jeżeli chodzi o Apator, no to oni produkują taką aparaturę łączeniową, pomiarową, są różnego rodzaju liczniki prądu, gazu i tego typu rzeczy. No w, chodzi tutaj mi o to, że oni mają około pięćdziesiąt procent tego rynku krajowego właśnie w tym segmencie, a szykuje się dosyć duża rewolucja, jeżeli chodzi o te liczniki energii, gdzie one mają według ustawy mają mieć odczyt zdalny, więc tutaj będzie bardzo duża ilość wymian na przestrzeni najbliższych chyba tam siedmiu czy ośmiu lat, więc tutaj Apator będzie miał zapewnione, zapewnioną pracę, tak to można określić. Minus jest troszeczkę taki, że liczyło wiele osób, że te liczniki będą z dużo wyższą marżą. Apator tutaj jednak powiedział na jednej z konferencji, że, że te liczniki nowe, one nie są wyżej marżowe, ale efekt skali tutaj może zrobić różnicę, czyli po prostu jest ich bardzo dużo do wymiany, więc Apator dzięki temu może zwiększać wyniki finansowe. No na ten moment, patrząc na spółkę, te wyniki finansowe nie zostały przyjęte ani źle, ani dobrze, minus jeden przecinek trzy procent dzisiaj, gdzie te finanse, patrząc na zysk, na przychody, już tutaj możemy sobie zobaczyć, przychody są bardzo porównywalne do, do drugiego kwartału dwa tysiące dwudziestego. No niestety ten zysk jest dużo, dużo niższy. Jak sobie zobaczymy, jak to było, jeżeli chodzi o konsensus, to zauważmy, że tutaj jednak inwestorzy, głównie tutaj, głównie tutaj różnego rodzaju biura maklerskie liczyły na trochę wyższy ten zysk, około milion, trochę ponad milion złotych wyższy ten zysk, więc tutaj to był taki negatywny czynnik, jeżeli chodzi o spółkę, spółkę Apator. Warto dodać, że spółka Apator jest spółką dywidendową i to wieloletnio dywidendową. Zauważmy, oni od dwa tysiące pierwszego roku za każdym razem tę dywidendę wypłacają i bardzo często ona była albo większa, albo minimum taka sama, jaka była wcześniej. Co prawda zdarzały się sytuacje, kiedy ta dywidenda spadała kwotowo, aczkolwiek zazwyczaj widzimy, że ten trend jednak jest taki wzrostowy. No i złoty dwadzieścia dywidendy, gdzie mamy po dwadzieścia trzy złote cenę akcji, okolice pięć procent, jeżeli chodzi o stopę dywidendy, to nie jest jakaś zła, zła dywidenda, to od razu trzeba przyznać, więc to jest też, myślę, że taki plus dla wielu inwestorów. No i jeżeli chodzi o ten cały, cały pierwsze, pierwsze półrocze, Tutaj oni mówią, że jeżeli chodzi o pierwsze półrocze, warto też dodać, jak sobie zobaczymy jeszcze raz na ten, zwłaszcza pierwszy kwartał, możemy takie wrażenie mieć, że w tym pierwszym kwartale było tutaj bardzo dobrze pod względem jakiejś sprzedaży, czterdzieści milionów złotych zysku. Tutaj to było akurat zdarzenie jednorazowe, czyli sprzedaż budynku w Poznaniu, z tego co kojarzę, tak, nieruchomość w Poznaniu, więc jeżeli chodzi o ten wpływ na, na EBITDA, to było trzydzieści cztery miliony, w zysk netto w okolice dwudziestu siedmiu milionów był taki dodatni wpływ, jeżeli chodzi właśnie o te zdarzenie jednorazowe. No bez tego wyniku dwadzieścia trzy przecinek sześć miliona złotych w całym pierwszym półroczu. No patrząc na tak spółkę, spółka wyceniana na siedemset pięćdziesiąt milionów złotych, dwadzieścia, dwadzieścia trzy, dwadzieścia około pięć milionów złotych w tym pierwszym półroczu, więc nie jest jakaś wysoka wycena, ale też nie można powiedzieć, że spółka jest jakoś strasznie nisko wyceniana, więc tutaj tak powiedziałbym, powiedziałbym, że, że ta wycena jest raczej adekwatna do tego, co spółka obecnie pokazuje w swoich wynikach finansowych. Oczywiście ja mówiłem o tym, że oni są liderami właśnie ze względu na aparaturę pomiarową, jeżeli chodzi o Polskę, ale też są na różnego rodzaju innych rynkach, z kraje między innymi Unii Europejskiej, Wielka Brytania, więc tutaj jest naprawdę bardzo dużo ilość różnego rodzaju, różnego rodzaju umów. Z Wielką Brytanią ostatnio też podpisali taką dosyć interesującą umowę, więc to myślę, że jest coś dosyć pozytywnego. No i te segmenty, u nich są takie segmenty jak energia elektryczna, gaz, woda i ciepło. I patrząc na te przychody, to i energia elektryczna, i gaz jakoś zbyt dobrze się nie zachowywały, ale za to woda i ciepło pokazały lepsze wyniki. Zresztą możemy to sobie zobaczyć. Pierwszy kwartał dwudziestego pierwszego roku, energia elektryczna, mamy lekki spadek przychodów, segment gaz też mamy lekki spadek przychodów, ale jeżeli chodzi o wodę i ciepło, to już mamy taki bardzo mocny wzrost, no i tak naprawdę to napędziło ten wynik, dzięki temu właśnie te wyniki są porównywalne tylko dwa tysiące dwudziestego roku. Rzeczywiście ten segment woda i gaz najlepiej się tutaj zaprezentował, bo mówimy i o wyższych obo-, obrotach w kraju, i też wzrost eksportu w różnego rodzaju, różnego rodzaju państwach. Odnotowano wzrost zamówień na strategicznych dla segmentu wodomierze ultradźwiękowe w kraju, jak i za granicą, za granicą. Więc tu jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o spółkę Apator, na ten moment jest dobrze pod względem właśnie tego segmentu, jeżeli chodzi właśnie o wodę i gaz. Też, jak mówiłem, oni cały czas podpisują jakieś nowe kontrakty. Był kontrakt między innymi z Wielką Brytanią, jest też taki duży kontrakt z Belgią. Mówimy o dostawie gazomierzy eSmart dwa dostarczone przez Apator Metrics wyniesie ten wartość tych gazomierzy około trzysta milionów złotych, więc tutaj mówimy o dużym kontrakcie. Wdrożenie przewidywane jest na lata dwadzieścia trzy trzydzieści jeden, więc widzimy, że to są jednak kontrakty, które będą realizowane w przyszłości, ale to są jednak kontrakty naprawdę bardzo duże, więc tutaj Apator, jak mówiłem, będzie miał co robić na tym krajowym rynku i widzimy, że na rynku zagranicznym też będzie miał co robić, czyli taka, można powiedzieć, stabilna spółka, tak bym to najbardziej określił. Też jeżeli chodzi o Polskę, inne kontrakty, na przykład w przetargu Energooperator na pięćdziesiąt siedem milionów złotych, więc tutaj cały czas jakiś nowy kontrakt podpisują. Ostatnio to był właśnie informacja z sierpnia, więc jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o Apator, no ten trzeci kwartał myślę, że powinien być w miarę dobry ze względu po prostu na to, że tutaj cały czas coś się, coś się dzieje, jeżeli chodzi o spółkę. Więc tutaj raczej tak w długim terminie byłbym w miarę spokojny, jeżeli chodzi o spółkę, o spółkę Apator. No, przyznać trzeba, że, że jednak troszeczkę martwią te niższe segmenty, z, niższe wyniki z segmentów energii elektrycznych związane z niższym backlogiem. No i też jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o ten segment, segment gaz, o ile w kraju była wysoka sprzedaż, no to jednak niższy eksport i przez to, przez to właśnie, przez to właśnie te wyniki były słabsze. Plusem jest to, że segment woda i ciepło cały czas zwyżkuje. No pytanie, jak to może być w kolejnych kwartałach. Tutaj nie mamy jakiejś takiej istotnej informacji, bardziej musimy patrzeć po tym, jakie kontrakty oni podpisują. No a tych kontraktów trochę, trochę jest, bo jak sobie tak prześledzimy, tak, tak pobieżnie, jeżeli chodzi o spółkę, no to właśnie Energooperator, ten, ten kontrakt, kontrakt w Belgii też był, też tutaj mówimy, tutaj wcześniej, wcześniej też były inne informacje właśnie odnośnie, właśnie odnośnie tych jakichś nowych kontraktor, nowych kontraktów. Tutaj jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o spółkę, tutaj patrzę, co tutaj było, było wcześniej, że stawiałem na rozwój inteligentnych urządzeń energetycznych. Spółka Apator między innymi oczywiście, bo, bo to też w konsorcjum z innymi, też Apator i Griffin Group Energy łączą siły, aby wypracować inteligentny licznik w technologiach O S G, O S G P. Więc tutaj mieliśmy trochę tych, trochę tych informacji odnośnie tego, że coś tam się jednak dzieje, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o spółkę, spółkę Apator. Też ten wcześniej to, co, o czym mówiłem, zamówienie z Wielkiej Brytanii na około czterdzieści dwa miliony złotych, więc trochę tych kontraktów podpisują i to warto śledzić i wtedy można powiedzieć, będziemy wiedzieć mniej więcej, czy ten backlog jest przynajmniej na porównywalnym, w miarę porównywalnym poziomie co do tego, co było wcześniej. Na pewno spółka taka interesująca właśnie pod tym względem długoterminowym, tak bym to określił, też między innymi ze względu na, na dywidendę i to od wielu, wielu lat.
I jeszcze jedna spółka, która też pokazała te wyniki finansowe, Instal Kraków. No spółka, która zajmuje się między innymi deweloperką, ale to jest też, są różnego rodzaju usługi budowlano-montażowe. No i tu są takie przeróżne elektrociepłownie, oczyszczalnie ścieków. Tutaj widzimy y, wykonawca w infrastruktury olejowej, w ciepłowni jakiś Kawęczyn. Tutaj mówimy o przebudowie pompowni, modernizacji oczyszczalni ścieków, komory filtracyjne, więc tutaj dosyć duża gama, jeżeli chodzi o to, o te usługi budowlano-montażowe spółki Instal Kraków. No i patrząc na Instal Kraków, po pierwsze mówiłem o Apatorze, że to jest spółka dywidendowa, tutaj też Instal Kraków tę dywidendę płaci, co prawda ta dywidenda zazwyczaj była na tym samym poziomie, ale ostatnie lata to jest jednak duży wzrost tej dywidendy i też widzimy, że ta stopa dywidendy jest wysoka, trzydzieści złotych akcja, dwa złote ta stopa dywidendy, czyli tam w okolicach siedmiu, siedmiu procent, jeżeli chodzi o obecną stopę, gdzie Instal Kraków dosyć dynamicznie przez ostatni rok urósł. Rok temu jeszcze to było w okolicach o dwudziestu złotych, czyli ta stopa dywidendy byłaby na poziomie dziesięć procent, jeżeli chodzi o spółkę Instal Kraków. No patrząc na jej wyniki finansowe, no to po pierwsze, to jest spółka mała, dwieście dwadzieścia milionów złotych kapitalizacji, no a widzimy, że w tym kwartale wypracowali prawie dwanaście milionów złotych zysku. Ostatnio taki zysk wypracowali w dwa tysiące osiemnastym roku, a gdybyśmy jeszcze wcześniej chcieli jakiś wyższy zysk, no to musielibyśmy się cofnąć do roku chyba dwa tysiące jedenastego. Już tutaj patrz, popatrzymy, dwa tysiące jedenasty, tak, to było prawie czternaście milionów złotych zysku, więc widzimy, że, że tutaj ta rentowność jest na naprawdę dobrym poziomie w tym kwartale. Co prawda przychody jakoś nie są strasznie wysokie, też nie ma co się do tego przyczepiać, aczkolwiek widzimy, że, że były kwartały, w których te przychody były wyższe, nawet, nawet dużo wyższe. No więc jeżeli chodzi o Instal Kraków, tutaj ta rentowność na pewno na bardzo dobrym poziomie, no a co za tym idzie, możliwe, że ta dywidenda też będzie na dobrym poziomie, skoro spółka jest spółką dywidendową. Tutaj mówią o tym, że najwyższe przychody uzyskali z segmentu deweloperskiego, pomimo zbliżonej liczby mieszkań, dwieście siedemnaście, to był efekt wzrost ceny mieszkań i to jest na pewno coś bardzo pozytywnego, jeżeli chodzi o spółkę Instal Kraków. Ja mówiłem o tym, często o tym powtarzam, kiedy omawiamy sobie Dom Development, bo Dom Development właśnie miał taką strategię, że sprzedaje mniej więcej tyle samo mieszkań, ale wyższa cena jednostkowa mieszkania pozwala wygenerować wyższe marże, no przy oczywiście porównywalnych kosztach. Więc tutaj, jeżeli chodzi o spółkę Instal Kraków, też na tym mocno skorzystała. No i jeżeli chodzi o ten segment deweloperski, no to tutaj możemy zobaczyć, że ten segment deweloperski tak naprawdę odpowiada za bardzo dużą część, ogromną część tego, tego zysku, bo zauważmy, czy to zysk ze sprzedaży, czy to zysk brutto na poziomie dwudziestu milionów, około dwudziestu milionów za ten pierwsze półrocze dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Więc jeżeli chodzi o spółkę, spółkę spółkę Instal Kraków, to ten segment deweloperski to jest, myślę, że najbardziej istotny i będzie najbardziej istotny. Warto patrzeć, jak to jest, jeżeli chodzi o deweloperów. Ostatnio lipiec bardzo dobry pod względem, pod względem tutaj różnego rodzaju kredytów, akcji kredytowych, więc dalej ten segment deweloperski powinien być na naprawdę bardzo dobrym, na naprawdę bardzo dobrym poziomie. Więc na to trzeba, myślę, że najbardziej patrzeć, jeżeli chodzi o deweloperkę. Zauważmy, że w dwa tysiące dwudziestym roku ten segment, ten pierwsze półrocze dwa tysiące dwudziestego roku też był bardzo dobry właśnie ze względu na deweloperkę. Także mimo tego, że oni, że oni tutaj cały czas oprócz deweloperski to jest spółka, która zajmuje się tym budowami, budowlana, budowlana spółka, która zajmuje się, przepraszam, usługami budowlano-montażowymi, no to jednak tutaj deweloperka najbardziej wpływa na te wyniki finansowe. Warto też zobaczyć, że cały czas tutaj mają co robić. Tak samo jak mówiłem przy spółce Apator, że mają co robić, to też tutaj spółka Instal Kraków ma co robić, bo tutaj widzimy, że i ta pompownia jest, oczyszczalnia ścieków, także dużo tych, dużo tych różnego rodzaju działalności jest. No aczkolwiek jak sobie, jak sobie zobaczymy jeszcze raz, no to możemy zobaczyć, że ten segment deweloperski jest dla nich najbardziej istotny i też ten deweloper, zauważmy, mniej więcej jest tak samo jak w pierwszym półroczu dwa tysiące dwudziestego roku. No czy cały czas, jeżeli chodzi o, jeżeli tutaj chodzi o spółkę, może być tak dobrze właśnie pod tym, w tym segmencie deweloperskim? Ciężko powiedzieć, na ten moment nie widać żadnych jakichś oznak przestoju, jakichś, jakichś minusów, jeżeli chodzi o ten segment deweloperski. No tutaj, jeżeli chodzi o ten segment taki budowlano-montażowy, no to też trzeba pamiętać o tym, że, że jednak są cały czas wzrosty, czy to ceny materiałów, czy to koszty produkcji, no i to wpłynęło na poziom rentowności działalności w tych, w różnego rodzaju segmentach, między innymi produkcja lekka. Tutaj też widzimy, że, że mówi o tym sama spółka, że tutaj mocno, mocno COVID wpłynął na, na ten segment, aczkolwiek plusem jest to, że on jakoś nie był takim strasznie istotnym segmentem pod względem rentowności, nawet wcześniej też nie był jakiś strasznie istotnym segmentem, chociaż pod względem, pod względem przychodów jest to dosyć, dosyć ważny segment. No jak będzie w przyszłości, jeżeli chodzi o, jeżeli tutaj chodzi o spółkę, no raczej nie spodziewamy się w tym momencie przynajmniej jakichś krachów na rynku nieruchomości, chociaż oczywiście są tego, są takie różnego rodzaju powiedzenia o tym, że, że może tutaj coś się wydarzyć, zwłaszcza jeżeli będzie informacja o jakiejś podwyżce stóp procentowych. No podobno listopad ma być taką pierwszym, pierwszym miesiącem, gdzie, gdzie w końcu Rada Polityki Pieniężnej może coś tutaj zrobić, aczkolwiek no na ten moment raczej stabilny rozwój, jeżeli chodzi o te mieszkania, a to jest najważniejsze, jeżeli chodzi o samą rentowność spółki, więc tutaj pod względem ich działalności raczej nie mam się do czego, do czego przyczepić, jeżeli chodzi o Instal Kraków. Dzięki bardzo za wysłuchanie tego materiału. Powiedz mi, co ty myślisz o spółce, między innymi Apator. Mówiłem, że oni będą mieli co, co robić, ale no, problem jest taki, że można powiedzieć od dwa tysiące dwudziestego trzeciego będą mieli tak naprawdę mocno co robić i problem tutaj jest taki, że, że ta marżowość nie będzie jakaś wyższa, przynajmniej tak spółka mówi. Jak ty patrzysz na spółkę? No bo widzimy, że od wielu lat jest ta dywidenda, widzimy, że, że jednak spółka cały czas się w miarę rozwija, albo przynajmniej można powiedzieć, że, że cały czas ma, ma co robić, więc czy, czy ta spółka po prostu według ciebie da zarobić, czy jednak tutaj warto szukać jakichś innych, jakichś innych inwestycji? Pamiętajmy, że nawet jeżeli będzie na mniej więcej tym samym poziomie, to z dywidendy też ona daje zarobić. No i też co myślisz o Famurze? Czy to jest spółka, która, której będzie pewien problem, czy jednak, jednak tutaj, jeżeli chodzi o Famur, oni się odbiją? Dzięki bardzo za dzisiaj. Życzę samych zysków i cześć, trzymaj się.